Ja nazywam się Tomasz Czarnecki i jestem dyrektorem do spraw sprzedaży franczyz w F czterdzieści pięć. F czterdzieści pięć to jest marka treningu funkcjonalnego. Na ten moment to jest dwa i pół tysiąca lokalizacji w ponad siedemdziesięciu krajach. Specjalizujemy się, tak jak powiedziałem, w treningu funkcjonalnym. W studiu mamy ponad dziewięć ekranów. Współpracujemy przy użyciu technologii. Codziennie wykonujemy zupełnie inny trening, e, i dbamy o bardzo fajną atmosferę podczas tych zajęć. Jakiego franczyzobiorcy szukamy? Szukamy franczyzobiorcy, który chce budować lokalne społeczności przez narzędzie, jakim jest fitness. Franczyzobiorcy, który chce się zaangażować w swój biznes lub takiego, który chce być troszkę z boku, chce pełnić rolę inwestora. Tych modeli współpracy jest bardzo wiele. E, jesteśmy bardzo dynamicznie rozwijającą się marką, zarówno jeżeli chodzi o Polskę, za chwilkę otwieramy wszystkie największe miasta w Polsce: Wrocław, Kraków, Szczecin, Katowice, Rzeszów. E, na świecie tych lokalizacji się otwiera miesięcznie około dwudziestu do trzydziestu, e, więc jeżeli jesteś zainteresowany budowaniem społeczności, jeżeli kochasz fitness, jeżeli coś, co powiedziałem przed chwilą, zainteresowało Ciebie, zapraszamy do eksploracji tego konceptu. E, prośba o kontakt zarówno przez naszą stronę internetową lub przez targi franczyzowe, na których obecnie jesteśmy. Panuje tutaj świetna atmosfera, e, więc służymy pomocą, będziemy doradzać, jakiego typu lokalizacje są najlepsze na tego typu biznes. Pomagamy zarówno od szukania lokalizacji, budowy tej lokalizacji, marketingu, więc wszystko jest w komplecie. E, zachęcam do kontaktu.